No dobrze, ale gdybym znalazł takie mieszkanie, jakiego Państwo poszukujecie, sto dwadzieścia tysięcy tańsze, to, ale bez balkonu, to chcielibyście się Państwo dowiadywać o takim mieszkaniu? No i teraz część spośród Państwa powie, nie no jasne, czyli balkon nie jest konieczny. Będzie atutem. A ktoś inny powie, nie, musi być balkon, ponieważ i będzie miał konkretny przepis na to. Ode mnie kiedyś kupił mieszkanie astronom. To nie dość, że musiał być balkon, to musiał być dosyć duży balkon, to musiało być ostatnie piętro. I to musiały być obrzeża miasta, żeby mu światła miasta w nocy nie zakłócały obserwacji.
Zakłócały.
W tej sytuacji on nie nabyłby mieszkania tańszego osiemdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt tysięcy bez balkonu, ponieważ ten teleskop był wart mniej więcej tyle, co połowa tego mieszkania, prawda? Więc za parametrami stoją potrzeby. I jeżeli nie chcecie Państwo oglądać wszystkich dwu-, trzypokojowych mieszkań w waszej okolicy, tylko naprawdę te najlepsze, najbardziej dopasowane do was, to zaufajcie agentowi, który umiejętnie te potrzeby pozna. Podam Państwu przykład. Ktoś się mocno fiksuje na to, że musi być balkon. I jeżeli agent zada wam pytanie,